Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W sumie tak trochę spontanicznie wyszedłem na zewnątrz, pomyślałem, że jeszcze nagram dla Was szybko ten odcinek. Jestem już po urlopie, jest godzina osiemnasta trzydzieści, słońce już praktycznie schowało się za, za horyzont, co widać na załączonym obrazku. A ja dzisiaj miałem, właściwie to już od dawna miałem dla Was nagrać ten odcinek na temat fachowców w Polsce i w końcu teraz się do tego zebrałem. Ale po tym odcinku, który teraz oglądacie, wracamy już na budowę. No w zasadzie to już nie jest budowa, bo budynek jest odebrany. Ale dzisiaj mamy poniedziałek. W... Czekajcie, bo jakiś ważny telefon. Dzwonił jakiś gość w sprawie wełny, bo resztę wełny będę sprzedawał. Tej, która mi została z ocieplenia, nieważne. Na czym ja to skończyłem? Dzisiaj mamy yy, poniedziałek, a w czwartek albo piątek, jeszcze dokładnie nie wiadomo, przyjeżdża yy, do mnie właśnie fachowiec, jeden z fachowców, o których dzisiaj będzie mowa, robić mi schody. W garażu mam już nagrane część odcinka następnego na temat prac tych posuwających się w garażu. Już jest całe poddasze, to które będę robił w garażu, ocieplone, cały, cały ten szczyt, więc też Wam to będę wszystko na bieżąco pokazywał. No najbliższe odcinki to właśnie będzie na temat garażu i na temat tych schodów. A dzisiaj na temat fachowców. Tam jeszcze w ogóle jakieś prace polowe trwają. Zaraz się ściemni, ale to nic. Jeszcze póki widno, to można pewnie wrzesień, koniec września, no to pewnie oranie jakieś. Yy... Na temat tych fachowców. Bardzo ciężko jest o dobrego fachowca w Polsce. Coraz ciężej, można powiedzieć, że z roku na rok jest z tym coraz gorzej. Rozmawiałem na ten temat ostatnio z, wielu, z wieloma osobami, które pracują w przeróżnych fachach. Od elektryka po hydraulika, cieśle, dekarza. Generalnie takie zawody techniczne. Naprawdę jest bardzo, bardzo ciężko o fachowców w Polsce i dzięki temu zarobki idą cały czas w górę. Ostatnio właśnie e, rozmawiałem na temat e, zarobków z moim kolegą, który jest cieślą.
I mówił, że on w tym momencie już, kiedyś jeszcze jakiś czas temu mi mówił, że zastanawiał się nad tym, czy nie wyjechać za granicę, ale mówi, że teraz to już naprawdę by mu się to nie opłacało. Nie będę Wam zdradzał, ile dokładnie zarabia, ale taki fachowiec dzisiaj ogólnie w Polsce, czy to hydraulik, czy elektryk, czy cieśla, w dodatku na własnej działalności, no to myślę, że tak koło dziesięć tysięcy miesięcznie to na spokojnie, a roboty jest w tych zawodach naprawdę multum. Dlatego, bo jest właśnie niedobór ludzi. Dużo ludzi jest już wiekowych. Ja nie mówię tylko o takich zawodach budowlanych. Mechaników to jeszcze akurat jest sporo, tyle tylko, że na przykład mechaników samochodowych może i jest sporo, ale takich jakościowych mechaników samochodowych, no to moim zdaniem też jest niewiele. Dużo jest partaczy. Ogólnie w budowlance też jest dużo partaczy, bo dużo osób, widząc, że jest zapotrzebowanie na tych fachowców, bierze się za coś, z czym nie wie, co się je. Nie mają ludzie doświadczenia i zaczynają się po prostu za to brać, dlatego że jest tam pieniądz, a potem, dla, a potem właśnie wychodzą takie kwiatki na budowach, że coś było źle zrobione przez fachowców, tutaj jakieś niedopatrzenie, coś niezgodnie z technologią i tak dalej, dlatego że nie ma kto tego robić i ludzie się garną do e, tych zawodów, nie mając wiedzy. No ale skoro nie ma tych fachowców w zawodach budowlanych, motoryzacyjnych, no bo na przykład ja jestem lakiernikiem samochodowym, w takich zawodach jak lakiernik samochodowy czy blacharz samochodowy też jest dużo deficyt i nie ma zwyczajnie młodych ludzi do pracy. No więc dlaczego ci młodzi ludzie nie chcą iść do tych fachów? Bo są to zawody ciężkie często, wymagające, wymagające dużej sprawności fizycznej. W ogóle są to e, zawody fizyczne i po prostu no, nie jest łatwo, to nie jest e, gdzieś tam siedzenie przed komputerem i programowanie, chociaż e, ja sobie zdaję doskonale sprawę, że to też jest ciężka praca, bo praca umysłowa też potrafi być bardzo ciężka i niekiedy taka praca umysłowa jest nawet cięższa od tej fizycznej. E, ale młodzi ludzie no po prostu do tych zawodów się nie garną. E, z młodych to większość by chciało być jakimiś e, youtuberami albo testerami gier, e, zajmować się tym zawodowo i ciągnąć z tego nie wiadomo jakie pieniądze. No niestety, jak wiecie, e, nie wszystkim się to uda.
Kolejny z argumentów, dlaczego brakuje fachowców. Pozamykali szkoły zawodowe. Ja nie wiem, oni to... Była jakaś reforma i oni e, przekształcili te szkoły zawodowe, nie wiem, e, szkoły branżowe bodajże to się nazywało, teraz sobie przypomniałem. Ale na przykład w moim zawodzie, zawodzie lakiernik samochodowy, kiedyś w Lublinie e, była szkoła na ulicy Chopina. W tym momencie nie ma ani jednej szkoły, która kształci w tym fachu. I to też jest właśnie problem. E, Zawody takie jak na przykład zawody budowlane były zawsze demonizowane, że tam idą najgorsi, że tam idą e, ci z najsłabszymi wynikami w nauce. Takie, wiecie, demoralizowało się te zawody i przez to właśnie wielu młodych ludzi nie chciało się decydować. Co się okazuje, że dzisiaj jest to błędem, albo było to błędem w momencie, gdy decydowało się o tym zawodzie, dlatego że okazuje się, że bardzo dobrze da się w tych zawodach zarobić i jest tam olbrzymi popyt na ludzi. Kończąc już ten temat i nawiązując trochę do tematyki reemigracyjnej, bo już zaraz będzie ciemno, bo często widzę gdzieś tam na forach internetowych, na Facebooku, na różnych grupach zapytania, czy na przykład jak ktoś ma dobry fach w ręku, to czy opłaca mu się wracać do Polski? No, pod względem finansowym to oczywiście każdy musi się zaznajomić z tematem, jak tutaj ludzie w tych zawodach zarabiają, ale wydaje mi się, że jednak w zawodach, w których wymagany jest jakiś fach w ręku, no to na pewno na zarobki nie ma co narzekać. W dużych miastach jest multum wakatów, nie wiem jak we wsiach i mniejszych miasteczkach, ale podejrzewam, że akurat w tych zawodach to każdy znajdzie coś dla siebie. Więc każdy musi zdecydować sam oczywiście, ale ja dzięki tej budowie trochę tutaj z ludźmi rozmawiałem, z różnymi fachowcami, między innymi z elektrykiem, z hydraulikiem, którzy mają swoją działalność gospodarczą. Elektryk też parę lat był w Anglii, zleceń mają multum, trzeba u nich czekać naprawdę czasami po kilka miesięcy. Terminy są takie, a nie inne, więc jeżeli ktoś jest fachowcem i chciałby wrócić do Polski, to myślę, że nie miałby problemu pod względami finansowymi. Oczywiście gdzieś na zachodzie Europy w tych zawodach prawdopodobnie zarabia się jeszcze więcej niż w Polsce, ale też, no jak wszyscy dobrze wiemy, koszty życia na zachodzie nadal są jeszcze większe niż u nas. Teraz trzeba sobie przekalkulować, czy na ile tam te koszty życia są większe, na ile tamte zarobki są większe, gdzie się to opłaca. No mi nie za bardzo by się dzisiaj e, opłaciło wrócić do Anglii, jeżeli chodzi o względy finansowe. Też Wam kiedyś o tym wspominałem, ale właśnie ten fachowiec, który będzie mi e, lada dzień robił schody u mnie w domu, też był w Anglii, tylko on wyjechał jakoś w latach dziewięćdziesiątych i teraz nie pamiętam dokładnie, ale jakoś po tym kryzysie finansowym w dwa tysiące dziewiątym roku e, wrócił i opowiadał mi, rozmawiałem z nim dłuższy czas na ten temat, jak był u mnie na wycenie. Mówił mi, że no dla niego Anglia już wtedy się skończyła i ma tam teraz znajomych jednego albo dwóch stolarzy, no już teraz nie, nie będę wam, was okłamywał, czy jednego, czy dwóch, jednego na pewno, z którym ma nadal kontakt i jeżeli chodzi o zarobki, to on tutaj, mając własną firmę, zarabia porównywalne pieniądze niż ten kolega, ale z tego co pamiętam, on jest na etacie, nie ma otworzonej własnej działalności. Więc no też jak widzicie, również sporo fachowców do Polski z zawodami takimi technicznymi wróciło. To na tyle. Dzisiaj taki odcinek, w następnych odcinkach, tak jak powiedziałem, wracamy na budowę, będą też różne tematy reemigracyjne cały czas, bo na tym polega ten kanał, więc jeżeli ktoś chce, to zachęcam do subskrypcji. Zostaw po sobie jakiś komentarz, możesz dać łapkę w górę lub jeżeli Ci się nie podobało, to łapkę w dół. I to na tyle. Jak zwykle wszystkim dużo zdrówka życzę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.